W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.
O pisowskim projekcie zmiany ustroju Warszawy y, można mówić dużo i można go krytykować. Mi samemu nie wszystkie rzeczy się tam podobają. Na przykład no, nie podoba mi się bardzo projekt rozbudowy uprawnień wchodzących w skład Warszawy dzielnic, ich zarządów kosztem centrali, czyli kosztem warszawskiego ratusza. Moim zdaniem, ja jestem warszawiakiem od urodzenia, w tej, już, już w tej chwili dzielnice mają zbyt dużo władzy i potrafią blokować przez całe lata, niemal dziesięciolecia, słuszne i potrzebne z punktu widzenia całego miasta inwestycje, kierując się własnym partykularnym interesem, czy też interesem jakiejś wpływowej grupki mieszkańców dzielnic. I w oczywisty sposób PiS chce to zrobić po prostu na złość Hannie Gronkiewicz-Waltz, czy też na złość zarządowi Warszawy, bo spodziewa się, że będzie to zarząd również w przyszłej kadencji samorządu opozycyjny, liberalny. Także można dyskutować na temat tego projektu dużo, natomiast nie, nie należy tracić z punktu, z, z pola widzenia rzeczy zasadniczej. Mianowicie takiej, że Warszawa, jak i wiele innych dużych polskich miast, jest otoczona szeregiem gmin, które są już integralnie z nią związane, które w dużym procencie pełnią rolę sypialni Warszawy. Bardzo duża część ich ludności jest związana z Warszawą, pracuje tam, ich dzieci się tam uczą. I narastają rozmaite problemy na linii Warszawa te gminy. I te gminy powinny być po prostu w jakiejś formie z Warszawą związane. A opozycja to krytykuje. Krytykuje wyłącznie dlatego, że po pierwsze, że jest to projekt pisowski, po drugie dlatego, że na wcieleniu tych, na tych rozwiązaniach PiS mógłby wyborczo jakoś tam wygrać. No zapewne by mógł, tylko że trudno wymagać od polityków, od polityków rządzących, żeby nie kierowali się w swoich planach również interesem wyborczym swojej partii. Nie ma w tym nic złego, jeżeli nie jest to sprzeczne w danym wypadku z zasadami demokracji, a w tym, w tym momencie nie jest sprzeczne. Także nie należy się dać zwariować. O projekcie pisowskim można, dysku-, można, można dyskutować, ale należy pamiętać jeszcze jedną rzecz, mianowicie taką, że jak pamiętam w ciągu ostatnich lat te rozmaite pomysły tak zwane metropolitalne, właśnie wiązania gmin dotyczą, otaczających Warszawę czy inne miasta z tymi miastami, czy też rozszerzania ich granic, były raczej chwalone, a nie ganione przez opozycyjne obecnie media. To właśnie były projekty, które były uważane za nowoczesne, za godne poparcia, za takie, które no, w jakiś tam sposób pchają Polskę w górę ku nowoczesności.
I teraz to się zmieniło z, z, oczywistych, z oczywistych politycznych przyczyn. I to jest bardzo źle, między innymi dlatego, że y, obecna władza, że ludzie PiSu mogą sobie zadać pytanie, skoro wszystko, co krytykujemy, co, przepraszam, wszystko, co y, robimy, wszystkie nasze propozycje spotykają się z tak jednolitym, totalnym oporem, po co mamy starać się uwzględniać przemyślenia i uwzględniać wrażliwość ludzi opozycji w, o, opozycji w naszych, w naszych projektach? No, może nie warto.
W polityce kropka p l, nowoczesny portal ludzi myślących. Marzena Nykiel, redaktor naczelna.